O, a co to? Czy ktoś zostawił w mojej łazience loda? Nie, to jest moje mydełko, które dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać samemu w domu. Mydełko w formie loda, które wygląda całkowicie jak lód, ale jest to śliczne, błyszczące mydełko. Tylko trzeba uważać, jeżeli ma się w domu dzieci, żeby nie pomyślały, że to są prawdziwe lody, trzeba je ostrzec. Ale jest to bardzo fajna rzecz, bardzo fajny gadżet do łazienki i pokażę Wam, jak go zrobić. Potrzebujecie bazy mydlanej, barwnika w Waszym ulubionym kolorze, brokat w dwóch kolorach, mam tutaj fioletowy i biały, a także pojemnika, w którym będziemy wszystko mieszać oraz foremki do lodów, w której będziemy wszystko mrozić, <laughs> przygotowywać. Tu będzie gotowa foremka. Jeżeli nie macie takiej gotowej foremki, to możecie użyć na przykład pojemnika po jogurcie umytego. Tutaj już włożyłam pierwszą część bazy mydlanej, pierwszą porcję i podgrzałam w mikrofali przez 20 sekund. I teraz dodaję kilka kropel barwnika i mieszam wszystko patyczkiem. To jest nasza pierwsza porcja, pierwszy kolor. I wlewamy tutaj do foremki do lodów. Już możemy włożyć patyczek. Tylko jeżeli tak zrobimy, to musimy go przytrzymać, żeby był równo po środku, żeby po prostu nam nie zastygł w takiej pozycji krzywej. Dlatego musimy tutaj chwilę przytrzymać na środku, a mydełko zastyga bardzo szybko. Teraz robimy następną porcję w innym kolorze. Zobaczcie, jak mydełko szybko zastygło i stwardniało. Wystarczyło dosłownie kilkanaście sekund. Także odstawiamy je na chwilę i zajmujemy się drugą porcją. Miałam tutaj resztkę barwnika. Znowu dodałam troszkę kawałek bazy mydlanej i podgrzałam w mikrofali przez 20 sekund. I teraz dodam fioletowego brokatu. I wyjdzie mi zupełnie inny, błyszczący kolor. A zobaczcie, jak to mydełko szybko, ta baza mydlana jak szybko twardnieje. Jeżeli tak się stanie, to możecie ponownie podgrzać to, co teraz mieszamy w mikrofali przez 20 sekund, tak jak mówiłam. Bo inaczej nie da się wlać tej porcji do foremki. Zobaczcie, ja już podgrzałam. Po wymieszaniu podgrzałam ponownie w mikrofali i wlewam do foremki ten drugi kolor.
No moja foremka jest już prawie pełna, ale przygotuję jeszcze trzecią porcję w innym kolorze. Znowu dodaję kawałek bazy mydlanej i tym razem dorzucam białego brokatu. Znowu podgrzałam w mikrofali tą porcję, żeby można było ją łatwo wlać. I dolewamy do końca. Teraz zostawiamy, żeby się dobrze schłodziło i stwardniało. I zobaczymy, jak to wyszło. Mydełko jest już stwardniało, jest gotowe, można je tak łatwo wyjąć. Zobaczcie, jak łatwo się wyciąga. Wygląda tak. Oczywiście trzeba uważać, tak jak mówiłam, jeżeli ma się w domu dzieci, to trzeba je ostrzec, że tego nie wolno jeść w żadnym wypadku. Ale myślę, że jest to bardzo fajny gadżet do dekoracji naszej łazienki, szczególnie teraz na lato. Jest to idealny pomysł na lato. Na pewno zaskoczycie Waszych znajomych i rodzinę. Zobaczcie, że to mydełko jest takie prześwitujące i pięknie się błyszczy. Wygląda bardzo pysznie, bardzo zachęcająco. Wygląda, jakby ten lód był prawdziwy, truskawkowy. Oczywiście możecie je ładnie zapakować i sprezentować komuś bliskiemu. Myślę, że będą zachwyceni. No i te lody szybko się nie rozpuszczą. <laughs> Bardzo fajnie myje się takim mydełkiem ręce, szczególnie że wykonaliśmy je sami, to jest podwójna satysfakcja. Na kanale mam dla Was przygotowane jeszcze kilka pomysłów na zrobienie takich mydełek w domu o innych kształtach i kolorach, także zobaczcie. Komentujcie, subskrybujcie, zostawcie kciuka w górę i zapraszam na inne filmiki, tak jak już właśnie mówiłam. I do zobaczenia, pa!